Podczas sześćdziesiątego drugiego posiedzenia Sejmu dziewiątej kadencji odbyło się głosowanie nad uchyleniem posłowi Konfederacji Grzegorzowi Braunowi poselskiego immunitetu. Dzień przed głosowaniem Grzegorz Braun miał piętnaście minut, by z mównicy sejmowej powiedzieć parę słów na temat sytuacji, przez którą miał mu zostać odebrany immunitet poselski. Oczywiście jego wystąpienie zostało zaplanowane na sam koniec posiedzenia w okolicach godziny dwudziestej trzeciej.
No o ten efekt właśnie chodziło, <laughs> prawda? Ostatni punkt tego dzisiejszego dnia. O to właśnie chodzi, żeby wniosek, który będzie głosowany jutro, głosowany był przez miażdżącą większość kompletnie niezorientowaną w sprawie. No bo co państwo myślicie, kiedy słyszycie poseł, wykroczenie drogowe, immunitet?
Ja akurat mam przed oczami posła, który po pracy, jadąc niesprawnym rowerem zygzakiem ulicami Poznania, zostaje zatrzymany przez policję, odmawia badania alkomatem i zasłania się immunitetem.
Pan poseł jechał od kierunku mostu dworcowego w kierunku Parku Wilsona bez oświetlenia, od pana czuć alkohol. Jechał całą...
Miałem świetlówkę z przodu, miałem świetlówkę z tyłu.
Od pana czuć alkohol, jechał całą szerokością pasa. Dodatkowo pan poseł odmówił poddania się badaniu siłą alkoholu.
A spożywał pan jakiś alkohol? Wczoraj, że tak powiem, przed... No i, że tak powiem, mam zamiar jeszcze z dwie godziny się wyspać, bo na szóstą idę złożyć kwiaty pod Ceglarzem.
Zanim przejdę do głównego tematu, to taka mała ciekawostka. Otóż poseł sprawozdawca pan Kazimierz Smoliński przedstawił w sumie dziesięć wniosków o uchylenie immunitetu panu Grzegorzowi Braunowi. Co się stało z pozostałymi dziewięcioma wnioskami?
Tych dziewięć innych spraw, tych dziewięć innych wniosków, które podpisał pan poseł Kazimierz Smoliński, to wnioski o uchylenie mojego <laughs> immunitetu za niezamaskowanie w różnych innych akcjach politycznych w minionych sezonach. Głównie, głównie zdaje się z Rzeszowa policja starała się mnie ścigać za niezamaskowanie na rozmaitych wydarzeniach związanych z tamtejszą kampanią wyborczą samorządową. No i te wnioski, powtórzę, są tak kuriozalne, ponieważ na posiedzeniu Komisji Spraw Poselskich i Immuni- Regulaminowej Spraw Poselskich i Immunitetowych, której pan Smoliński przewodzi, na tym posiedzeniu wnioskodawcy, czyli przedstawiciele Komendy Głównej Policji, no cóż, wykazali, wykazali całą prawną nieskuteczność swoich wniosków i, można powiedzieć pośrednio, wyszydzili to, pod czym komendant główny policji się podpisał.
Odszukałem wypowiedź pani policjantki obecnej podczas komisji, o której wspomniał pan Grzegorz Braun, i muszę wam powiedzieć, że byłem dosyć zaskoczony tym, o czym mówiła, chociaż chyba jednak ostatecznie miała rację, bo przecież te wnioski nie zostały rozpatrzone.
Sytuacja w momencie, gdy jeszcze obowiązywały te przepisy, ponieważ doskonale Państwo wiecie, że te przepisy już nie obowiązują, tak? Zostały zmienione, jak zostały, został zniesiony stan epidemii, w związku z czym ten też obowiązek noszenia maseczek nie obowiązuje. I teraz sąd nie ma innego wyjścia, jeżeli taka sprawa w tym momencie trafi, to już po prostu nie ma wykroczenia, tak? Więc siłą rzeczy będzie odmowa, tak, ponieważ ta ustawa niestety nie przewiduje przepisów, które by dalej, tak, tak zwanych przepisów przejściowych, tak? W związku z czym, jeżeli to były przepisy epizodyczne, no nie wiem, czy jest przedstawiciel Biura Analiz Sejmowych, myślę, żeby się w tym momencie przydał, jeżeli chodzi o wsparcie takie, bo no, ja nie czuję się tutaj na siłach, żeby robić Państwu wykładnię prawną, no bo nie jestem od tego. Niemniej jednak sytuacja tak wygląda, że ustawa nie przewidywała tych przepisów, bo była epizodyczna, te przepisy były epizodyczne i na chwilę obecną sąd nie ma innej możliwości, jeżeli sprawa trafi do sądu w ogóle, chociaż na tym etapie nie trafi do sądu, ponieważ policja nie skieruje wniosku, no bo nie ma wykroczenia. Nieważne, że ono było popełnione w momencie, kiedy jeszcze ten obowiązek istniał.
Dobra, przejdźmy teraz do tego wniosku, który jednak przez Sejm został rozpatrzony. Czym zawinił pan Grzegorz Braun, że posłowie w Sejmie mają decydować o odebraniu mu immunitetu?
Chodziło o działania ściśle związane z wykonywaniem przeze mnie mandatu posła. Chodziło o działania polityczne w stanie wyższej konieczności na demonstracji politycznej. Przed rokiem Marsz Konfederacji, piękna rocznica, siódmego października, rocznica proklamowania przez Radę Regencyjną Odrodzenia Królestwa Polskiego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. I manifestowaliśmy wówczas w Warszawie Śródmieściu, maszerując spod pomnika, spod kolumny Zygmunta, krakowskim Przedmieściem, zmierzaliśmy, zdaje się, tutaj na Wiejską, pod Sejm. I otóż po drodze na skrzyżowaniu Nowego Światu już ze Świętokrzyską wyrosły na naszej drodze betonowe przegrody, których wcześniej tam nie było. <laughs> To pisze tutaj policja, tak, tak objaśnia, że, że to były zapory antyterrorystyczne.
No i czym to skutkowało? Skutkowało tym, że zatrzymać się musiał samochód wiozący nagłośnienie, bez którego komunikowanie się z setkami, tysiącami być może manifestantów nie było możliwe. I dlatego też poprosiłem kierowcę, cywila, że tak powiem, nie działającego politycznie, żeby ustąpił mi miejsca i z zachowaniem ostrożności ominąłem zaporę betonową, przejeżdżając dwadzieścia, a może dwadzieścia pięć metrów na drugą stronę ulicy Świętokrzyskiej, która i tak była w tym <laughs> momencie wyłączona z ruchu i ubezpieczana przez policję, która towarzyszyła, towarzyszyła nam na całej trasie tego marszu. I uwaga, nikt nie wystąpił wówczas do mnie z próbą kryminalizacji mojego czynu, nikt nie wręczył mi mandatu. Po upływie miesięcy do Sejmu wpłynął wniosek komendanta głównego w tej sprawie i w dziewięciu innych.
Krótko mówiąc, poseł Braun podczas legalnej manifestacji, która odbyła się mniej więcej rok temu, ominął furgonetką barykady i wjechał tam, gdzie nie powinien. To wszystko. Wynik głosowania nad odebraniem immunitetu posłowi Konfederacji był do przewidzenia.
Kto jest za przyjęciem wniosku komendanta głównego Policji z trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony w tym wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Głosowało czterysta osiem posłów, trzysta sześćdziesiąt jeden za, przeciw dwudziestu, dwudziestu siedmiu się wstrzymało. Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyn określony we wniosku komendanta głównego Policji z dnia trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Czy teraz będziemy odbierać immunitet każdemu posłowi, który zaparkuje na zakazie zatrzymywania się na kopercie dla niepełnosprawnych albo przejdzie przez jezdnię w niedozwolonym miejscu? Przypadek Grzegorza Brauna pokazuje, że chyba jednak powinniśmy. Niestety, wydaje mi się, że większość w Sejmie nie będzie chciała za bardzo karać swoich, no chyba że będzie to politycznie korzystne, a Grzegorz Braun stracił swój immunitet wyłącznie dlatego, bo w Sejmie nie jest zbyt lubiany. Co do wyników głosowania, to zastanawia mnie jedna rzecz. Jak to jest, że poseł Koalicji Obywatelskiej Franciszek Sterczewski, facet, który wieczorem niesprawnym rowerem jeździł ulicami Poznania, najprawdopodobniej po pijaku, który zasłaniał się immunitetem przed poniesieniem konsekwencji, który obiecał, że zrzeknie się immunitetu, żeby ponieść karę, ale tego nie zrobił, teraz ma czelność głosować za zniesieniem immunitetu posłowi Grzegorzowi Braunowi. To są chyba tak zwane Himalaje hipokryzji. Jakie jest wasze zdanie odnośnie odebrania immunitetu posłowi Konfederacji Grzegorzowi Braunowi? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.